Hej, cześć czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest osiemnasty odcinek z gry LEGO, <laughs> z gry Ratchet and Clank oczywiście. No i cóż, w tym odcinku opuszczamy, opuszczamy planetę Quatru i lecimy na... Zaraz, zaraz się dowiemy w sumie gdzie. I lecimy właśnie na Deplanetyzator, dokładnie tak, więc pewnie...
Możemy lecieć, trzeba tylko wklepać dane.
Myślę, że ogólnie byłoby dobrze go zniszczyć, ale jak będzie, to się zobaczy, więc dobrze, chociaż nie, raczej go nie zniszczymy, bo później będę tutaj się wró- Dobra, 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 zobaczymy, zobaczymy, więc okej. Zo- zaczynamy, zaczynamy oczywiście, więc dobrze, więc dobrze. <laughs> Deplanetyzator. No wygląda tak, moim zdaniem to jest maszyna, która niszczy planetę, ale zaraz zobaczymy.
Myśliwce gotowość. Jaki jest plan, kapitanie?
Hmm? Co, plan?
Tak, oto co zrobimy, strażnicy. Wejdę pierwszy i spróbuję się dogadać z tym drekiem. Może dojdziemy do ładu. Mano a mano.
Do ładu?
Nic nie rozumiem, sir.
Ser. On już wysadził w kosmos jakieś pięć planet. Za późno na rozmowy.
Lecę tam.
Kapitanie, nie! Wsparcie w drodze! Trzeba... O! Czy mi się zdaje, czy ten plan jest...
Durny? Ej, Quark na pewno wie, co robi.
Tutaj takie trochę zdradzieckie poczynania widzę, że kapitana, ale okej, niech będzie. Sobie ja tu szybko zapiszę, że w pierwszej minucie jest, był filmik. O, już. E, dokładnie, no i popatrzcie, tak to mniej więcej właśnie tutaj wygląda. Jak na razie lat-, latamy sobie, więc dobrze.
Brak amunicji.
Aha. Rakiety wystrzeliłem niestety wszystkie, znaczy nie wszystkie, bo już mam maksa, <laughs> więc dobrze. E, no i tak, naszym zada-, naszym zadaniem jest, w sumie nie wiem co.
Wiktor! Strażnicy Galaktyki wparowali na naszą imprezę. Bądź tak dobry i przywitaj ich ciepło.
Z przyjemnością, prezesie.
A! To niszczyciel Wiktora von Iona!
Strażnicy, atakujcie statek Wiktora! Quark! Quark! Gdzie on się podział?
No i popatrzcie, mamy walkę
Gotowy na śmierć?
w tym momencie z Wiktorem, a możliwe...
Rysy na że to cię zakatrupię.
Dobrze ci idzie, Ratchet! Tak trzymaj!
Uuu. A możliwe, że niedługo... Y, mamy walkę z Wiktorem jako na statku, y, z Wiktorem, który jest właśnie w statku, a możliwe, że jeszcze będzie walka z Wiktorem, który właśnie taka normalniejsza. Dokładnie, zobaczymy.
Brak amunicji.
Jak na razie w sumie nie jest to takie trudne z tego co widać, bo wystarczy, wystarczy w niego strzelać ile wlezie, y, a następnie jak się ma rakiety, to jeszcze właśnie nimi dorzucić swoje trzy grosze, że tak powiem.
Dobrze ci idzie! Oczy dookoła głowy. Tam się toczy regularna wojna.
Okej, tutaj jakieś lasery we mnie puszcza, więc może jednak nie tak łatwo będzie, chociaż aby się wcelować mam trzy rakietki, więc myślę, że teraz będzie naprawdę się działo, więc jedna poszła.
Uwaga! Nadlatują pociski!
Będziesz się musiał bardziej postarać, by mnie zniszczyć.
Druga również, dziewięć procent puści każda rakieta, więc wynik naprawdę.
Ma wiązkę ściągającą!
Wykryto zbliżające się pociski. Straciłem kontrolę!
Po prostu strzelaj!
Okej, rozumiem. Nie mogę nic zrobić niestety.
Aha! Ja rozumiem, muszę rakietnicę zniszczyć. O to chodzi. Nie o to, żeby strzelać w niego ile wlezie, bo chyba nawet mu nic nie puszcza.
Pozyskano amunicję.
Może coś tam idzie, ale raczej nie za wiele.
Uwaga! Rakiety naprowadzane!
Nie, nic mu nie idzie, nic a nic. Więc muszę tutaj po prostu właśnie jak tak właśnie widzicie, widzieliście, wytrzymać ile się dało.
Nie dam się zniszczyć jakiemuś szczurowi i gadającej konserwie. Sprawdzimy twoje uniki. Nie dam się załatwić Lombaxowi.
Dobra.
Tak trzymaj! Dobrze ci i... Uwaga, uwaga, uwaga.
No i teraz albo nigdy, dokładnie.
Bez szans, nie zestrzelisz mnie.
O, jest życie, dziękuję, dziękuję, dziękuję. <laughs>
Byłem najlepszy w testach sprawnościowych na Meri. Uwaga, rakiety naprowadzane!
Dobra. By się ogólnie przydało w tym momencie mieć jedną rakietę, ale może uda się bez niej. Dawaj, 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 dawaj. Jest.
Udało się! Brawo, Ratchet!
Dobra robota, młody.
To był mój najlepszy niszczyciel. Zapłacisz za to, Lombaksie!
Ich zapora ogniowa jest zbyt silna. Zdejmą was! Wycofajcie się!
Herosi muszą działać.
Zrobił to! Co to było?
Tego nie wiem, ale zbadam to. To pewnie stabilizatory. Nie ma się czym denerwować. Ojej!
Mhm. Czyli popatrzcie. Wszedł do naszego statku, tutaj muszę nieco inaczej usiąść, bo aż się niewygodnie tak robi, aż po prostu wklejam się w krzesło, tak powiem. Ojej!
Tym razem się nie wywiniesz!
Stawiam się w krzesło, znaczy się.
Victor von Ion dostał się na pokład Feniksa.
Tak, dokładnie tak. W takim razie
Musimy opuścić mostek.
mamy walkę z Wiktorem.
Pożar szybko się rozprzestrzenia!
Mam pomysł. Zdołasz uzyskać dostęp do systemu gaśniczego statku?
Więc jakoś...
Tak, ale nie będzie łatwo. Rdzeń zasilający został uszkodzony, więc musiałam przekierować całą moc na główne systemy. Można uruchomić generator zapasowy, ale trzeba to zrobić ręcznie.
Jak mam się dostać do generatora zapasowego?
Jest w sekcji inżynieryjnej, ale panel od drzwi się usmażył. Daj mi chwilkę, to go naprawię.
Pośpiesz się.
Dobra. I musimy od niego uciec w takim razie.
Już po tobie.
<clears throat> Jak na razie idzie mi całkiem nieźle, ale ojej. <laughs> Ale mam jeden punkt życia, czyli obojętnie jaki, obojętnie jaki atak i przegrałem.
Wejdź do środka!
Niestety, ale tu mamy... Nie! Jest! O, już nie wiedziałem, co robić mam. Ale się udało.
Jestem w sekcji inżynieryjnej.
Żeby przywrócić zasilanie, musisz włączyć dwa zapasowe generatory.
W takim razie...
Tyle, że te generatory potrzebują dodatkowej energii, żeby zaskoczyć. Zajmiesz się tym?
Zajmę się tym.
W takim razie dobrze. I ogólnie jesteśmy teraz na tym Feniksie, tak? Tak, proszę bardzo. Czyli to nie jest to miejsce właśnie tamto. <laughs> Deplanetyzator, proszę bardzo. Załatw... Aha, to tylko tyle chodziło jak na razie. Załatw Wiktora von Jon. Jon. Okej, udało się i teraz jesteśmy, na, teraz jesteśmy już automatycznie na Feniksie, czyli na tym naszym statku i tutaj musimy już tak jakby go do, do, pokonać w szczególności. Tutaj mamy ten sam cel, pokonać Wiktora. W takim razie dobrze i tutaj trzeba
Niedługo nie będzie.
e, jakoś właśnie przejść na... Nie.
Mamy...
<laughs> Przejść na drugą stronę, znaczy przejść na drugą stronę.
Musi tu gdzieś być jakiś bot.
Coś zrobić i tyle. <clears throat> A no właśnie, i w końcu coś się uda. W takim razie tutaj mogę iść, a tam ogólnie, tam będę mógł iść, ale jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. Yy, więc dobrze, tutaj mam jakieś zasilanie, widzę, więc, więc potrzebuję do tego miejsca więcej robotów. A więc chyba wiem, co trzeba robić. W takim razie mm, tutaj mamy właśnie jakiś guzik, ale go chyba nie nacisnę, jeszcze sobie jeszcze coś szybko zerknę.
Moc zero procent.
A no właśnie, musimy naładować na maksa. Yy, więc dobra, musimy na początek wszystkie roboty tutaj zgromadzić w to, w te, w to miejsce zapewne. Więc zanim to zrobimy, znaczy właśnie już to robimy. Więc właśnie zobaczymy, zobaczymy, co jeszcze będzie takiego ciekawego. Okej, widzę, że tutaj też mamy źródło zasilania tak jakby. Tyle, że już czekajcie, sprawdzę coś. Tutaj potrzebujemy jednego, dwóch, tak? Dwóch. Dobra, i mogę sobie wziąć... Hmm, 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 hmm. Mogę. Tam potrzebuję ogólnie chyba z czterech, tam trzech, czyli w takim razie na razie tego raczej nie uda mi się zdobyć, tak mi się wydaje. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Popatrzcie, jakbym wziął sobie na przykład ten, o tego, w sposób dał... Tam na górze nikogo nie ma, tak? A czekajcie, gdzieś tu się idzie? Aha, nie wiem, gdzie tutaj się idzie. Dajmy na przykład, weźmy sobie tego. Dobra, więc co na początek przyprowadzę ich wszystkich tutaj. Niech tak będzie, więc tak, ustaw-, ustawiam sobie, to jest szybko zerknę, czy się nagrywa wszystko, nagrywa się wszystko. Okej. <clears throat> Więc sobie na początek przyprowadzę, mm, nie, lepiej zacząć tamtą stroną. Przyprowadzę właśnie tutaj, <clears throat> dokładnie. A później zajmiemy się właśnie tym i myślę, że...
Wróg na trzeciej, czwartej i jedenastej uwzięli się!
I myślę, że jakoś sobie dzięki temu poradzimy. Ok, tu już mogę sobie stawiać ogólnie trampolinę. No i zobaczmy, czy wszystko wychodzi. Tak, wszystko wychodzi.
Jeśli rozstawię mosty w odpowiednich miejscach, to będę mógł zebrać gadżetoboty w jednym miejscu.
Sobie teraz... I właśnie teraz w ten sposób mogę tutaj przejść, ale obstawiam, że właśnie tutaj kryje się złota śrubka albo holokarta. To jest, to jest takie moje przeczucie, bo wydaje mi się, że głównym celem jest pójść tam, ale za chwilę się przekonamy w sumie sami, więc sprawdźmy to, co takiego tutaj się kryje, a może główny cel, zobaczymy. Chyba tak. Nie, nie wiem.
Okej. No to teraz drugi.
Aha, okej. Mogę to wyłączyć? Mogę. Aha, czyli jednak potrzebowaliśmy <clears throat> dwóch naraz. W takim razie tak nie mogę, tak nie mogę.
Tracimy kolejne systemy pokładowe!
W takim razie dobrze. Y, ogólnie w sumie mogę sobie życie wziąć, bo chyba nie mam, za-, chyba nie mam maksa. Już mam, <laughs> więc dobra, fajnie. Y, no i tak, no i tak. To musimy postawić w tą stronę właśnie. I dzięki temu będę mógł już przejść, czy jeszcze nie? Sobie... Nie, nie będę mógł przejść. Muszę wziąć jeszcze tam jednego z góry, czy to już wszyscy są? To jest ich trójka, tak? Tak, okej. Okay. Więc dobra, powiedzmy, że zrobimy taki myk. Aha, już wszystko wiem, już wszystko wiem. Tego muszę zanieść właśnie w tamtą stronę.
Twój stateczek na strzępy kawałek po kawałku.
I wszystko nam powinno wyjść.
Pożar szybko się rozprzestrzenia!
Tego mogę wziąć w ten, z tej strony. Aha, okej, już wszystko jest jasne. To najpierw, najpierw, najpierw... A nie, okej, okej, już nieważne. No po prostu na spokojnie wystarczy wziąć tego i tamtego i będziemy mieli aktywowane właśnie to przejście, czy tam, co, czy tam cokolwiek innego. I będziemy mogli przejść dalej, tak obstawiam, ale nie, wszystko... <laughs> Haha, czyli źle zrobiłem. Czyli muszę najpierw dać tamtego, no właśnie, tak mi się tak coś jednak, jednak coś takiego przeczuwałem, więc dobra, tego musi, muszę odstawić tutaj szybko. O właśnie. I pierwszy, jako pierwszego trzeba wziąć właśnie tego, o, z te, tego gostka. I nim teraz będę mógł na spokojnie sobie przejść właśnie tam dalej. To znaczy, no tak, właśnie tam dalej, czyli tu. I go, i go rzucić i będzie elegancko. Ok, więc pierwszy leci. I jeszcze tylko dwóch. A więc już wszystko jasne, wszystko się wyjaśniło. Więc bardzo dobrze. <clears throat> Lecimy dalej. Byłoby fajnie, jakbym ten... <clears throat> Oj, byłoby fajnie, jakbym tego Feniksa zrobił w tym odcinku całego, albo tego Wiktora chociaż pokonał, ale myślę, że to tylko, tylko chwilę, chwilę to zajmie, więc zaraz, więc zaraz się przekonamy. A jak na razie ładujemy pełną moc i zobaczmy, co takiego się za chwilę stanie. Aż mi gardło coś zabolało, wiecie co, napiję się szybko, napiję się szybko.
Je, dobra robota!
Teraz zajmę się pompami.
Póki filmik trwa.
Już po tobie.
Mhm. Świetnie.
Szukam jak...
Okej. Dobra, dobra. Możemy zaczynać. Jak coś, to musiałem się napić o tyle. <laughs> Dobra, i biegniemy, biegniemy. Tak myślałem, że to właśnie jest zapis.
Już po tobie.
Na pewno co każdą, co każdą tak jakby scenkę jest zapis.
Szukam jakiejś drogi do sterowni. Tam znajdują się pompy. Biegnij, biegnij, nie zatrzymuj się.
Więc właśnie, na spokojnie wszystko. Szkoda, że tracę cały czas
Niczego innego nie planowałem.
Powinienem był cię osobiście wrzucić do spalarni na Quartu.
życie na tamten. Ojej, oj. O to najgorsze. Jest! <laughs> Haha, pięknie, o to chodzi. Trzeba w ostatnim momencie już przebiegać. Dobra, skok, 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 pięknie. I można lecieć dalej. Ciekawe, czy daleko.
W pobliżu są przewody wentylacyjne, które prowadzą do pomp.
Teraz <laughs> umiem już tu przechodzić elegancko. I tutaj strzela, ale to we mnie nie trafia.
Wracaj tu! Załatwmy to jak robot z robotem.
Robot z robotem, dokładnie tak, tylko ty jesteś ode mnie dwa razy większy, <laughs> dwa razy.
Zaraz będziesz na miejscu.
O, aby dwa, to byłoby jeszcze spoko, ale dziesięć razy. No tak, no tak, dokładnie.
Działa! Wskakuj!
Okej, skakuj, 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 ska- skoczyłem, pięknie. <laughs> No i teraz mamy kolejny etap, czyli widzę, że ta misja jest właśnie taka, no taka. Tutaj był, tutaj ogólnie biegałem w kółko, tak? Chyba tak. Tutaj byłem, a teraz jestem tutaj na dole. Okej, czy jeszcze tutaj trzeba właśnie te wszystkie zasilania
Dziękuję, Elaris. Dotarłem do sterowni.
Próbuj zrestartować pompy.
e, włączyć.
Konsola pewnie jest w pobliżu.
Zostaw to mnie, a ty pomóż strażnikom.
Okej. No i tak, tutaj właśnie mamy to samo. Tutaj jest jeden, tam jest drugi, trzeci.
Wróg na trzeciej, czwartej i jedenastej uwzięli się!
A musimy <clears throat> ogólnie tylko i wyłącznie, nie, nie tylko i wyłącznie. Dobra, to była, nie, nie wiem, okej. Więc wiecie co? Obstawiam, że tutaj musimy właśnie w to miejsce wszystkich przyprowadzić, więc jak na razie wrzućmy sobie tego tutaj. I już zawsze mamy tu tak jakby dwóch. Dokładnie tak. Tam niestety nie mogę postawić już nikogo, ale coś tu jest? Nie, nic nie widać, więc dobrze, tego przynajmniej, tego przynajmniej już zabrałem ze sobą, więc myślę, że mi się on przyda. Więc tak, tego stawiam tutaj, znaczy nie, tego nie stawiam tutaj, tylko, tylko biorę go na dół i może to coś właśnie poskutkuje czymś. Zobaczmy, co takiego się stanie.
Rozniosę ten twój stateczek na strzępy kawałek po kawałku.
Uuu, nie wiem, ile ta ptaszyna jeszcze wytrzyma!
I coś się stało właśnie w tym momencie, tylko niezbyt wiem co. Tego zabieram, biorę go jako, biorę go jako trampolinę, idę jeszcze tam na chwilę, <clears throat> bo nie wiem, co tam się stało dokładnie, ale może zaraz się dowiem, może zaraz się dowiem. Nie mogę już tego postawić tutaj. <clears throat> Oj, zobaczcie.
Nie mogę, tak? <clears throat> Gardło mnie trochę boli, nie wiem czemu. Więc dobrze, więc dobrze. Ale za to mogę tam go postawić, okej. Rozumiem, czyli niepotrzebnie tutaj przyszedłem, ale wiecie co, tego zabieram, tego zabieram z powrotem w takim razie. I tego dam tutaj. I musimy wziąć właśnie ten most i chyba mogę tu postawić. Dokładnie tak, więc jest, więc jest świetnie jak na razie, więc jest świetnie, coś się dzieje i o to chodzi.
Gdzie jesteś, defekcie?
Ale co mi to dało? Tego jeszcze nie wiem. <clears throat> Chyba że przyprowadzę tutaj kogoś. Mam taką możliwość, mam taką możliwość, więc czemu miałbym nie spróbować? Więc czemu miałbym nie spróbować? Nie spróbować, dokładnie tak. Więc sobie zobaczmy. Może tu postawię tego, tego jednego. I mam tutaj trampolinę ogólnie tylko. Tutaj coś się niby świeci, ale czy to jest coś, czego potrzebuję?
Hmm, to obrotowe urządzenie zdaje się być kluczem do zebrania wszystkich gadżetobotów.
Coś tam powiedział przed chwilą, ale niezbyt wiem co. Chyba że dam teraz tego <clears throat>
Niedługo nie będziesz miał się gdzie schować.
Pożar szybko się rozprzestrzenia!
i czy to zadziała, czy to nie zadziała? Aha. To się tylko i wyłącznie obróciło, więc za wiele się nie stało w tym momencie. Ale coś tam się stało. <clears throat> No nie wiem, to jest takie troszeczkę trudniejsze. Trudniejsza rzecz, z tego co widzę właśnie. Chociaż nie, to nie jest trudniejsza rzecz, to jest łatwiejsza rzecz. Okej. Zabieram tego z powrotem i już wszystko jest jasne. Już wszystko jest jasne, po prostu muszę właśnie ich wszystkich dać na, tą, na tamtą stronę. Okej, wszystko wiem, wszystko wiem. Popatrzcie, muszę tego postawić na przykład tutaj. Teraz tylko tych dwóch zabrać ze sobą i tamtego trzeciego również i będzie po sprawie, a więc...
Hmm, to obrotowe urządzenie zdaje się być kluczem do zebrania wszystkich gadżetobotów.
A więc już wszystko się wyjaśniło, więc, więc mi łatwe to było, łatwiejsze niż tamto. Tak mi się wydaje, tak dla mnie przynajmniej, tak mi się właśnie wydaje. Więc dobra, jeszcze bierzemy właśnie tylko tego. I jak widzicie, trzech jest po tej stronie, trzech jest na górze. No i pięknie, o to chodziło, więc świetnie. Możemy aktywować to i zobaczmy, co się stanie.
Wspaniale! Pompy działają! Włącznik systemu gaśniczego jest w części rufowej. Leć tam szybko!
Dobra. I musimy uciekać od Wiktora.
Zgniotę cię!
Po raz trzeci, dokładnie tak, jestem tutaj, okej.
Potnę na żyletki!
<laughs> Czyli musimy biec, aż nam otworzy kolejne drzwi zapewne. W takim razie mam nadzieję, że mi się uda.
Działa! Włączaj!
Albo nacisnę to. <laughs>
System gaśniczy aktywny.
O rany.
Okej, no i pokonałem Wiktora jako Clank, więc Clank mniejszy, ale sprytniejszy wygrał. Nie liczy się siła, tylko spryt, umiejętności. I takie tam w sumie tak wyszło w tym momencie, więc dobrze. <laughs> A my już...
Ratchet, Wiktor załatwiony. Jak sytuacja u ciebie?
Znalazłem wejście do deplanetyzatora. Kieruję się teraz do łamacza gwiazd.
Przyjęłam. Uważaj na siebie.
A my już wkraczamy jako właśnie Ratchet do deplanetyza-, de, do deplanetyzatora. Ojej, muszę tutaj inaczej usiąść. Gorąco jest jak nie wiem i po prostu niewygodnie czasem. Tak, dobrze, no jesteśmy na samym początku, no i w sumie bardzo dobrze, bo właśnie chciałem, żeby był sklepik, dlatego że...
A, wracasz tu ze względu na mój nieodparty urok, prawda?
O kurczę. Rękawice zagłady. Wypuszcza stado zdenerwowanych robotów, które szukają wrogów i wybuchają po zetknięciu się z nimi.
Mam to cacko w domu.
Okej, kolejna broń nowa, trzydzieści pięć tysięcy, troszeczkę drogo, ale nie, nie o to mi chodziło.
Ręczę za jego skuteczność.
Chcę sobie ulepszyć właśnie bombę fuzyjną. O, proszę, tak się zmieniła nazwa. Z granatu fuzyjnego na bombę fuzyjną, w takim razie dobra. Jedziemy na maksa, jeśli mi oczywiście starczy punktów, mam nadzieję, że tak.
Tak oto dobra broń stała się jeszcze lepsza.
Starczy, elegancko. Mam tutaj tajemnicze ulepszenie, teleskoczek do umieszczenia nowych do umieszczenia nowych granatów w twoich rękach. To zwiększy rzutów. Wykorzystywana jest technologia teleportacyjna. Dobra, jeszcze tutaj sobie kupujemy, też będzie jakaś specjalna umiejętność. Zobaczmy jaka.
Ja mówię, wypasiona do oporu.
Wspomagacze rzutu, rękawica fuzyjna, uży-, używasz silników obrotowych, by zwiększyć zasięg rzutu granatem. Ok, czy dalszy rzut, więc mamy już to na maksa. Pikselator też mamy na maksa i jeszcze mamy na maksa lawacytu do tej pory, więc fajnie, więc fajnie. Zobaczmy sobie, jak to wygląda jeszcze, znaczy jak wygląda, normalnie wygląda.
A może ulepszysz piłomiot, żeby lepiej zmiatał wrogów?
Nie zaklikam w kółko. Jak się zmienia broń? Aha, o tak, bomba fuzyjna, trzynaście, trzynaście naboi, naboi, popatrzcie, takie, takie z niej kuleczki wypadają też, więc fajnie wszystko, a my lecimy dalej, bo trzeba coś tam przejść.
To którą planetę dzisiaj niszczymy? A, Lombax tu jest! Zdjąć go!
To się nazywa coś, jeden strzał po przeciwniku. Dokładnie tak. Chyba tam nie dostrze-, nie dole... O proszę, jaki zasięg daleki. Nie, teraz ta broń jest świetna po prostu. A więc bardzo fajnie, okej. Już sobie to ją, ją troszeczkę, troszeczkę sobie z niej postrzelam chwilę. Czemu by nie? Jak można przecież doleci? <laughs> Doleciało, świetnie. Okej, naboje bierzemy. Nie, ale nie no, myślę, że trzeba już dalej expić coś kolejnego. Teraz będę to i to przy okazji. No i myślę, że można wziąć sobie właśnie teraz piło... Piłomot... Jak? Jak to? Piłomiot. Dobra.
W takim razie świetnie, to chyba już nic nie ma, tu, tutaj mi się wydaje, albo coś jest, skrzynki są. To można jednak zniszczyć. O, radytanium, elegancko. O, proszę bardzo. Fajnie, fajnie, fajnie. Bo akurat tu teraz się przyda, w sumie. Mam dziewięć sztuk, to całkiem dużo, ale też w sumie mało. <laughs> Dokładnie, bo trzeba znacznie więcej na ulepszenie wszystkiego. A więc dobra, myślę, że można lecieć dalej, jak tam z czasem. O jacie, już tyle minęło? Jakim cudem. Ale nie, no jeszcze kawałeczek sobie podejdę, jeszcze sobie kawałeczek podejdę. Musimy ogólnie włączyć system bezpieczeństwa. To jest dość spora mapka, ale myślę, że do pierwszego celu zdążę teraz sobie szybko dojść.
Dobry strzał, Kora! Tak trzymaj!
Dobra, robię jeszcze jedną rundkę.
Na szybko jeszcze. To są potwory jakieś takie strasznie łatwe, na jednym ciosem ze zwykłej broni padają. Ten już nieco trudniejszy, ale to wiadomo. Ale wiadomo, damy sobie radę. <laughs> Właśnie tak, więc okej. Tutaj mamy już kolejny poziom na, na, na dodatek, więc też fajnie, szybko leci dosyć, znaczy szybko. Pada i pada, po prostu i pada cały czas, więc okej.
No, no. Są prostsze sposoby na to, by dostać się na pokład deplanetyzatora. <laughs> Szkoda, że odwiedziny będą takie krótkie.
Oj, drek, drek, chyba nie. <laughs> Dobra, tutaj niestety nie mogę tego zrobić, bo chyba nie mam Clarka przy sobie, jak na razie. Clanka znaczy się, yy, więc może jeszcze tutaj do nas wrócić, czy coś w tym stylu. Zobaczymy. A jak na razie udajmy się dalej, czyli tędy już wkraczamy w kolejny etap właśnie, znaczy w kolejną ścieżkę, czyli tą. <laughs> Dokładnie, okej. Zaczynamy strzelanie, tam z przodu. Ojej, idą, idą na mnie. Mają działo, mają działo, więc ja tutaj szybko jedną bombę fuzyjną, może dwie, trzy, ze dwie właśnie tak rzucę. Nie, tutaj jest źle, bo oni będą wszyscy do tego działka szli. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc właśnie lepiej podejść szybko na blisko. Już nawet z tych lepszych broni ich pokonać. Tak właśnie powiedziałem, z lepszych broni ich pokonać. Dobra. <laughs> No wybaczcie mi za to, no co ja, no przegrałem po prostu, przegrałem. <laughs> Dobra, nic nie stało, mam taką nadzieję, no mam nadzieję, że, że wybaczycie mi tą porażkę. Załaduję go sobie. I strzał. Proszę bardzo, jeden strzał i po przeciwniku. Dokładnie tak. Tych sobie też pokonam jednym strzałem, a co mi to mogę, mogę, wszystko mogę. <laughs> Tutaj akurat, więc już ci tam nie biegnę chyba po lewej. Dokładnie tak, podejść szybko, jeden, dwa skoki i cios, pięknie, trzech na raz poległo w boju, ale ważne, że mi się udało. Tutaj skoczek z dwa i też pięknie wszystko, dobra. Niestety nabojów marnuję, ale nic nie szkodzi. No i muszę...
Jakiś nowy typ robota bojowego.
<clears throat> O! To strzelam w takim razie. Jak mnie tutaj atakują, to ja w nich będę strzelał. Dokładnie tak, więc tak. Schował się, schował się gdzieś tam za tą skrzynią, skubaniec jeden. Też ma... No nie wierzę w to, co się stało! Nie wierzę w to, co się stało! Drugi raz z rzędu tak samo. I cóż, poradzić ja mam. No nie, no naprawdę, wybaczcie mi, ale popatrzcie, to cały czas Radytanium leci.
No, no. Są prostsze sposoby na to, by dostać się na pokład deplanetyzatora. <laughs> Szkoda, że odwiedziny będą takie krótkie.
No tak po jednej sztuce to nie za dużo, ale leciało, leciało. Dobra, teraz nie zginę, bo nie wsiądę tego działka paskudnego, <clears throat> bo to jest po prostu tragedia. Żebym tak ginął i ginął cały czas. No nie, no ja tak się nie bawię, ja tak się nie bawię. Ja wolę na spokojnie. <clears throat> Dwa, trzy strzały i wszyscy leżą. No co, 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 co ty tutaj robisz?
Świetnie.
Co ty tutaj robisz?
Kolejni.
Dokładnie tak, idą, idą roboty, idą. Pięknie, już nie ma, ależ to jest mocna
Jakiś nowy typ robota bojowego.
rzecz.
Myślę, że to jeszcze nie koniec.
Coś tam Clank mówił przed chwilą, ale za bardzo nie czytałem, nie słuchałem może raczej. Też <clears throat> już byłem zajęty bojem tym. Dobra, wiecie co? Szkoda expa, szkoda expa. A no właśnie, tych broni naszych. Lepiej postrzelać sobie z tego trochę dłużej, ale zawsze to coś wpadnie z tego doświadczenia. O, zaraz będzie drugi poziom, zaraz będzie drugi poziom, świetnie. <clears throat> Tu jest zamknięte, to mogę jakoś otworzyć ogólnie? Chwilowo nie, może w ogóle nie, ale na teraz przynajmniej nie. Okej. <laughs> Okay. Chyba, tak mi się wydaje. Dobra, i już jesteśmy całkiem daleko do pierwszego celu, jak mówiłem, zajdziemy sobie w tym odcinku. Już bym był tam dawno, a już bym, już bym był tam dawno, ale niestety spadłem dwa razy w tym samym miejscu. Więc no cóż, jak przed chwilą widzieliście, mamy drugi poziom piłomota? Piłomiota. <laughs> No właśnie, <clears throat> więc dobra. Tam też widzę, że nic nie ma, znaczy jest, ale nie mogę nic tam zrobić. I to z drugiej strony tak samo, okej. Ale tam na pewno coś jest, tam coś jest na pewno. Bo nie może, że nie ma, że nie. <laughs> Dokładnie, więc okej, tutaj z przodu ktoś, a nie, tutaj mamy Redytanin, więc też fajna sprawa.
A, jesteś taki przewidywalny, Lombaxie.
I dodatkowo biją nas też troszeczkę porządnie, ale, znaczy nie, nie biją nas porządnie, bo przynajmniej raz nie trafili, ale <clears throat> dużo ich jest, o, dokładnie tak. Dużo, dużo ich było może raczej. A czy jest dwóch, trzech, no czterech może. Co to jest, co to jest, dokładnie tak. W takim razie, o, a bo tu te tworzą, zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem. Okej, leżą. Prawie wszyscy ci, te, prawie wszyscy tworzą, tworzyciele zginęli, <clears throat> więc teraz można zająć się normalnie tymi.
O nie, wystrzelałem się.
Rzućmy sobie Gravitrona, ale piękny strzał. Okej, tam do tego piątownika, <clears throat> ludnika. No i chyba wszyscy, dokładnie tak. To będzie mocne, jakbym ulepszył to na max, to byłoby naprawdę strasznie mocne moim zdaniem. E, dobra, w takim razie chyba to już wszystkie wszyscy przeciwnicy, więc jeszcze na koniec może sobie jakoś spróbuję tutaj to zrobić.
Może gdzieś tu jest terminal intruzera.
Mam nadzieję, że mi się uda. <clears throat> Byłoby fajnie. Na zakończenie odcinka, żebym już, żebym już w następnym sobie wszedł tutaj na spokojnie. Więc tak, tak jest źle. E, tak może być dobrze. <clears throat> Więc to wyłączam. Biorę środek. Środek jest pojedynczy, więc ja mam dwu, tutaj mam te dwa. To, będę, to nie będę jednak tego wyłączał. I tutaj mam dwa. To nie.
Czyli, że może być w ten sposób. Okej, nawet jest dobrze chyba chwilowo. Nie, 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 to to było dobrze. O tak to stało. I teraz środek właśnie. Będzie dobrze, elegancko, udało się, udało się. Więc w sumie świetnie, w sumie łatwe dosyć to było.
W porządku, drzwi otwarte.
Albo już wiem może raczej jak się, jak się tego typu rzeczy przechodzi po prostu.
Ratchet, znalazłeś kapitana Quarka?
Jeszcze nie! Oby nic mu nie było.
Szukaj dalej. Musi być gdzieś na statku.
Okej. I jesteśmy już tutaj. Udaj się na mostek. <clears throat> Więc wiecie co, już może tam to zaczniemy w następnym odcinku. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Wpadźcie na page'a, trzymajcie, cześć!